Pomysł na prezent świąteczny dla miłośników kawy. Jeśli ktoś w Twojej rodzinie zaczyna dzień od kawy, to my mamy idealny prezent. W TuttoExpert właśnie dodaliśmy dużą dostawę kaw premium i to w cenach, które trudno znaleźć w innych sklepach. W naszej ofercie czekają znane i cenione marki Lavazza, Kimbo, Gimoka oraz Dallmayr. Oferujemy kawę ziarnistą, mieloną, w kapsułkach oraz kawę rozpuszczalną, więc bez problemu dobierzesz odpowiedni wariant zarówno na prezent, jak i do codziennego użytku. Szczególnie polecamy nowe dostawy Lavazzy w opakowaniach 1 kg. Dostępne są mieszanki takie jak Tierra Brasile, Super Crema, Qualita Rossa, Espresso Barista, Aroma Top i wiele innych. To naprawdę szeroki wybór, a kilogram kawy premium zaczyna się już od 69 zł, co jest bardzo atrakcyjną ceną jak na obecny rynek. Ale u nas kupisz nie tylko kawę. Jeśli robisz większe zakupy do domu, znajdziesz ponad 1500 produktów chemii domowej w bardzo korzystnych cenach. Na grudzień przygotowaliśmy też kilka mocnych promocji. Fairy 96 kapsułek za 60 zł, Finish 125 sztuk za 50 zł, Pampers Fresh Clean i Sensitive 15 razy 80 sztuk za 85 zł. To ceny, które naprawdę wyróżniają się na tle innych sklepów. Jeśli chcesz sprawdzić pełną ofertę lub złożyć zamówienie, wpisz w Google tuttoexpert.pl albo kliknij link w opisie profilu. A jeśli szukasz prezentu, który będzie i praktyczny, i miły, dobra kawa zawsze się sprawdza.